No właśnie, już niebawem rusza też, można powiedzieć, trochę taka reaktywacja programu Must Be the Music.
Masta.
A widzę, że ty mnie znasz, powiem ci szczerze.
A. Słuchaj, no też pracowałem jako dziennikarz, reporter i tak dalej, więc wiem, jak tam to się myśli.
No jeszcze kilka tematów mam do ciebie przygotowanych, ale teraz tak, faktycznie chciałam zapytać o Must Be the Music, o skład jurorski, no i o to, czy ty w ogóle otrzymałeś propozycję, aby ponownie pojawić się w jury.
No, <laughs> wiesz co, o propozycjach i o takich rozmowach to pewnie nie ma co za bardzo rozmawiać, to są tematy w kuluarach, ale jeżeli chodzi o w ogóle powrót Masta, to bardzo się cieszę. Ja dużym sentymentem darzę ten program, bo była to wspaniała przygoda dla mnie również. W tamtym okresie to naprawdę był taki rewolucyjny program, bo nie był to tylko konkurs karaoke, jak wiele innych programów tego typu, tylko można było przyjść faktycznie ze swoimi piosenkami, można też było przyjść z całym zespołem, nie było to tylko dla wokalistów, więc Must ma wiele wspaniałych atutów i będę na pewno śledził. W składzie w tym roku, wiesz, widzę samych znajomych, których znam lepiej, gorzej, ale z każdym z nich gdzieś tam moja droga lekko się przecięła. I